Siema widzowie, w tym odcinku pokażę wam, jak łatwo zrobić wyzwanie zbierz kartę dostępu od strażnika UR. Także jedyne co robimy, to lecimy sobie na kukurydziany kompleks, na tą czerwoną chatkę, o tutaj. I zaraz wam wytłumaczę, jak to zrobić. Wy jeszcze zostawcie suba na tym kanale, łapę w górę. Strzelcie też pod filmem. I co? Musimy sobie wejść przez te drzwi tutaj. Nie no, ale kozacka jest ta lotnia, podoba mi się. Kurde. To co, no wbijamy sobie tutaj przez ten właz. Ziomek ma kałacha. Także wbijamy sobie tutaj, omijamy tego ziomka. Idziemy tutaj po skrzynkę na sam dół. Dostajemy skara. I teraz zabijamy sobie tego Ajogarda i wyleciała nam karta. Także co? Już wam dziękuję za oglądanie. Tak to wygląda. To całkiem spoko. Widzimy się w kolejnym odcinku i siemano.